Cześć, z tej strony Justyna. Witam Was w pierwszym odcinku podcastu na temat dwujęzyczności zamierzonej. Dowiecie się z niego, czym owa dwujęzyczność zamierzona tak naprawdę jest, dlaczego nie trzeba się jej bać, jak można się do niej zabrać i jakich efektów można się spodziewać. I mnóstwo innych, mam nadzieję, ciekawych rzeczy. Odcinki planuję krótkie, bo wiem, jak mało wolnego czasu mają dla siebie rodzice. Sama nie znoszę zatrzymywać podcastu po 10 minutach, by nigdy już do niego nie wrócić. Postaram się dlatego przygotowywać dla Was takie pigułki, na raz. Z dzisiejszego odcinka chcę, abyście wynieśli jedno zdanie. Dwujęzyczność zamierzona to nie wymysł. Bo czasem spotykam się z taką opinią. To wymysł współczesnych rodziców. Nie wiadomo, czy to coś da. Nie wiadomo, czy to ma sens. Nie wiadomo, po co w ogóle coś takiego robić. Otóż wiadomo. I tysiące rodziców w samej Polsce przekonało się już, że to ma sens, bo ich kilkuletnie dzieci są w stanie rozmawiać z nimi po angielsku, a nie tylko nazywać kolory i zwierzątka, co niektórym wydaje się szczytem, jaki dzieci mogą osiągnąć w tym wieku, jeśli o języki obce chodzi. Jak z mamy będącej przeciwko uczeniu własnych dzieci języków przeszłam na drugą stronę barykady i stałam się osobą promującą ideę dwujęzycznego wychowania. Już Wam mówię. Wokół dwujęzyczności i wprowadzania języków dzieciom we wczesnym dzieciństwie narosło naprawdę wiele mitów. Mitów powielanych przez wiele lat, które dopiero od niedawna na szczęście są obalane przez badaczy. Ja na przykład słyszałam, że aby cała ta nauka miała sens, to trzeba stosować tak zwaną metodę OPOL, polegającym na tym, że jeden rodzic mówi tylko w drugim języku. Ja bardzo nie lubię skrajności, więc w ogóle nie byłam zainteresowana taką opcją. Uznałam, że to nie dla nas, mimo mojej bardzo dobrej znajomości angielskiego po studiach na lingwistyce stosowanej. Dopiero chwilę przed drugimi urodzinami mojego dziecka trafiłam na nie. Mamy lamy na YouTube. Kto wie, ten wie. Ich kanał to był prawdziwy hit. Dwie wyluzowane mamuśki mówiące jak jest, które w pewnym odcinku stwierdziły, a tak w ogóle to mówimy do swoich dzieci po angielsku. A w sumie to teraz to już mieszamy i super nam to wychodzi. Dzieci mają się świetnie i są dwujęzyczne. No i takiego luzackiego podejścia właśnie mi trzeba było. Postanowiłam spróbować, bo czemu nie? Co miałam do stracenia? Że moje dziecko się czegoś nowego nauczy? Zaczęłam od prostych książeczek, prostych piosenek i zdań. Nowe zabawy, w których starałam się zarazić malucha entuzjazmem do nowego języka, zostały przyjęte bez mrugnięcia okiem, a nawet z wyciągniętymi rączkami i z wołaniem English, English. No więc zaczęłam po angielsku po prostu mówić. Stopniowo coraz więcej i więcej, ale nigdy nie rezygnując z polskiego.
Po zaledwie 3 miesiącach mojego paplania o przelatujących samolotach i kamyczkach przydrożnych, zaczęłam notować w kajeciku pierwsze zdania zbudowane samodzielnie przez mojego dwulatka. Nie do końca gramatyczne, czasami z błędami typu children's. Przez co cieszyły mnie jeszcze bardziej, bo był to dowód na to, że nie są to zdania kopiowane, a tworzone w głowie, na takiej samej zasadzie, co wypowiedzi po polsku z czasownikiem idłem. Dwujęzyczność zamierzona to nie wymysł. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Droga mamo i drogi tato, moja misja polega na przekonaniu Was, że możecie działać ze swoimi dziećmi, jeśli tylko tego chcecie. Jeśli marzy Wam się, aby języki dla Waszych maluchów były przydatnym narzędziem, którym posługują się z radością i pewnością siebie, a nie tylko przedmiotem w szkole, listami słówek do wkuwania oraz źródłem frustracji i niepewności w dorosłym życiu. Jeśli potrzebujecie dodatkowej zachęty, zapraszam do pobrania darmowego e-booka, który znajdziecie w opisie do tego odcinka. Całą swoją wiedzę i doświadczenie w formie praktycznych życiowych porad zebrałam natomiast w swojej książce pod tytułem Twoje dziecko może mówić także po angielsku. Jestem przekonana, że pomoże ona wielu rodzinom po prostu rozpocząć tę fantastyczną przygodę, w której wiele skorzysta nie tylko samo dziecko, ale również i zaangażowany rodzic.